Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam tylko dwie zdrapeczki. Nie naddrapywałam, bo są tylko dwie. I jest to Paradiso i Krzyżówka X X L wkład dwadzieścia złotych. Zaczniemy od Paradiso. Paradiso z numerkiem jedenastym. Ojejku, czekajcie. jedenastym, dobra. I szukamy serce i słońce. Serce i słońce. Mamy serce i słoneczko, serce i słoneczko i trzy słoneczka w ostatniej. Czekajcie, może troszkę jeszcze Was przybliżę. Kolejne dwa to pomarańcza i chmurka. Chmurka, pomarańcza i w ostatniej jeszcze pomarańcza. Dobra. Napój i ośmiornica. Yy, napój, ośmiornica. I w ostatniej nic nie widzę. Dobra. Kolejne to foto i termometr. Termometr i foto. Tu mamy foto, termometr i jeszcze jeden termometr tutaj. Dobra, super. Kapelusz i ryba. Kapelusz i ryba. Mamy kapelusz. I tu mamy rybkę i kapelusz. Ok. Rozgwiazda tęcza. Rozgwiazda tęcza. I w ostatniej tęcza i rozgwiazda. Dobra. Kolejne to piłka i żółw. Mamy piłkę. Jest i tutaj piłka. I w ostatniej żółwik.
Listek i torba. Kolejne. Mamy tutaj torbę. Tu jest listek. I listek w ostatniej. I torba jeszcze. Dobra. Kolejne dwa. Kostka i bluzka. Mamy tutaj bluzkę, kostkę. Mhm. I na końcu jeszcze kostka. Dobra. I ostatnie dwa. Lody i kompas. Jest tutaj kompas. Tu są lody. Ale to nam nic nie daje, czyli będzie pusto. B, L, X. Tak jest. Dobra. To teraz krzyżóweczka z numerkiem siódmym. Wolter w bonusie i szukamy, szukamy U. Szukamy wyrazów. Czekajcie. O, o taką może. U. U. Dobra. Tu jest U. Jeszcze tutaj jedno. Dobra. I w ostatniej U. Więcej nie widzę. Dobra, kolejna. B. Mamy B tutaj, tutaj. Drugiej. Jest tutaj B. Jedno tylko. I w ostatniej nie widzę w ogóle. E. <coughs> Przepraszam. E. E.
Dobra. Mamy w bonusie E. Druga, oj, przepraszam, nie widzieliście. Druga teraz. E, więcej nie widzę. I ostatnia. Ok. To kolejna D. I w pierwszej szukamy D. I tu jest jeszcze. Teraz w drugiej D. Mhm. I w ostatniej. I tu jeszcze jedno D. Dobra, chyba tyle. Kolejna to O. Mamy w bonusie O. Dobra. Mhm. Ok. I to chyba na tyle. Kolejna to Y. Y, tu mamy. I tutaj jeszcze jedno, dobra. Tu jest, tutaj i tu, tutaj i tutaj, dobra. Kolejna to G. G, G, G. W pierwszej nie widzę. Tutaj jest G, ale tylko jedno. I w ostatniej. Tu jest, tutaj i tutaj. Dobra. Kolejna to V przy okazji S. S jest tutaj. S, S, S.
Mhm. W drugiej jest S, ale tylko jedno widzę. No i w ostatniej S, S, jest V. Dobra, i tyle. Kolejna to A. A. Okej, chyba wszystkie. To teraz w drugiej. A. Dobra. No i w trzeciej mamy pierwsze słowo Ada. I to chyba na tyle. Dobra, lecimy dalej. Z. Z. Mamy tutaj Z. I tu jeszcze jedno S było. Dobra. Z jest tutaj, tutaj i tu jeszcze. Dobra, chyba tyle. I w ostatniej mamy tu Z. I to chyba na tyle. Dobra, kolejna to K. I w pierwszej K jest tutaj, tutaj. I to chyba tyle w drugiej. Ok. I ostatnia. I to chyba tyle. To ostatni rządek już. Mamy X. X-a widziałam w ostatniej.
To teraz I. I szukamy I. Mamy tutaj pierwszy ssaki, w drugiej, w drugiej tylko jedno i. No i w ostatniej. Dobra. Kolejna to R. Mamy w bonusie R. Mamy w pierwszej drugi kruk. R, dobra. To teraz druga. Mamy tutaj drugi kra. Ok. A raczej pierwszy kra. Ok, to lecimy dalej. R, R. I to chyba tyle. Kolejny to jest T. W bonusie mamy. I szukamy T. Mamy tutaj i tutaj i tu jeszcze jedno. Oj. Dobra. W drugiej. Tutaj, tutaj i tylko tutaj. I w ostatniej mamy tak, drugi wyraz. Mamy tutaj T, tutaj i to chyba tyle. Ok, przedostatnia to C. Mamy tutaj C. Tylko jedno. Tutaj i jeszcze tutaj, dobra. I w ostatniej, w ostatniej nie ma C. Ok, i ostatnia to jest H. Czyli nic tu nie będzie. H.
Tylko jedno i w ostatniej nie ma. Było razy, byłoby razy trzy, sto złotych w bonusie, a kontrolne Y U. Czyli dzisiaj na wkład dwadzieścia mamy minus dwadzieścia. Wielkie dzięki za oglądanie, do usłyszenia, pa!